Cześć wszystkim, witajcie już w moim kolejnym, drugim odcinku. Yy, No ten odcinek będzie krótszy niż pierwszy, ale myślę, że yy, ten trik jest lepszy niż ten trik karciany, bo teraz yy, będę wykonywał, ten trik się nazywa
Sponsorem programu był producent leku Ratarowy Forte, który daje ulgę w miejscowości i pomaga łagodnie przy zaparciach.
lancuszek przez szyję. No jak sama nazwa wskazuje, to też będę starał się robić. No i jest mi do tego triku potrzebny właśnie łańcuszek tylko.
Dziesiąty sezon Grey's Anatomy Chirurdzy na kanale Fox Life.
No i moja szyja. Patrzcie uważnie.
Gripex Max zwalcza nasilone objawy przeziębienia i grypy, nawet ból gardła.
Patrzcie, tutaj powinno być widać, jak mi przeszedł.
Już
Wyjmę go.
Tańczy mi pani między nogami, tak mówiąc sobie pan, pan, pan. Może przejdźmy na ty?
Dzięki za oglądanie tego triku. Jak wam się podobał, możecie go ocenić. No i będę nagrywał inne odcinki. Mam nadzieję, że jeszcze bardziej będą się wam podobać. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Cześć.